Hello, witam drogie rybki. No i mamy czerwiec, a drugiego czerwca mamy już pełnię księżyca i to w Strzelcu, więc jeżeli mamy jakieś sprawy urzędowe czy też prawne, to będzie ich w końcu już punkt kulminacyjny. Także bardzo dobry aspekt, bo na pewno się nie możecie, co niektórzy tego, oj, przepraszam, po prostu doczekać. No oczywiście piątego Wenus wchodzi do <clears throat> Lwa. No i to jest bardzo ognisty znak, więc będzie dużo pasji. Niemniej jednak mogą to być tymczasowe po prostu pasje do drugiej osoby, czy też nowej osoby. Ale możemy też i poznać kogoś nowego. Możemy też i trochę ognia dodać do swojego e, teraźniejszego związku. Też może być utworzony jakiś związek a, partnerski, jeśli chodzi o biznes, e, więc możemy znaleźć jakiegoś dobrego wspólnika. Tym bardziej, że Merkury jedenastego wchodzi na drogę prostą, a do, do dziesiątego jest na drodze cofania, więc nie podpisujcie żadnych kontraktów, umów, czy też nie rzucajcie w ruch papierów, czy spraw urzędowych, czy prawnych. Poczekajcie aż po jedenastego czerwca. No, w międzyczasie, jak się cofał, mogły zajść jakieś nieporozumienia, więc też najlepiej tego nie wyjaśniać, a papiery urzędowe to przejrzeć dwa razy, przeanalizować i wówczas dopiero po jedenastym zacząć to pchać do przodu. Tym bardziej, że Neptun, wasz, wasza praktycznie rządząca planeta, zaczyna się też cofać dwunastego. I tutaj wasze emocje, jak i intuicja będą wzmożone. czternastego natomiast Saturn wchodzi na drogę wsteczną i wchodzi też do Skorpiona z powrotem. Będzie w Skorpionie przez dwa trzy miesiące i jeżeli macie Skorpiona na swoim wykresie urodzeniowym i nie dokończyliście jakichś spraw albo nie wyzbyliście się czegoś, co wam jest praktycznie niepotrzebne w życiu, albo już dla was to po prostu nie pracuje, to najlepiej to zrobić właśnie kiedy się Saturn znajduje w Skorpionie, bo wówczas to, to jest praktycznie wasza, Skorpion jest waszą siostrą i jest też wodnym znakiem.
Więc w tym wypadku po prostu oczyścić swoje życie z tego, co nie pracuje, bo jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie tego ciężko żałować. Mało tego, to planety was do tego po prostu, czy wszechświat i aniołki was do tego zmuszą. Czy tak, czy owak, po prostu będzie trzeba podjąć taką decyzję. dwudziestego pierwszego natomiast Słońce wchodzi do Raka i to jest bardzo przyjazny znak, rodzinny, przyjacielski. Więc jeżeli były jakiekolwiek nieporozumienia, kiedy się Merkury cofał, czy też było coś niedokończonego, to można to skończyć właśnie kiedy wchodzi do Słońce wejdzie do Raka, czyli dwudziestego pierwszego czerwca. Tym bardziej, że dwudziestego czwartego czerwca też Mars wchodzi do Raka i tutaj nam daje takiego kopniaczka, że abyśmy się wzięli po prostu do działania. Także oj, muszę, muszę się trochę poprawić. <laughs> No, w każdym bądź razie no, będziemy musieli dużo po prostu nad tym wszystkim popracować, ale i popchać też do przodu, bo Mars nam daje właśnie takiego kopniaczka. Księżyc praktycznie rządzi naszymi uczuciami, kiedy jest w pełni księżyca. I nasza, nasze uczucia i energia po prostu dochodzą bardzo wysoko. I praktycznie księżyc nam każe w tym wypadku w pełni księżyca zakończyć jakieś sprawy, czy to małe, czy też duże. Ale też mogą, na, może nam księżyc dać do zrozumienia, czy też e, będziemy mieli takie aha momenty, że coś po prostu wyjdzie, coś, cze, czego nie wiedzieliśmy, albo nie chcieliśmy wiedzieć i wtedy będzie, o, ja tego nie wiedziałem, czy nie wiedziałam. A, no, ale tym sposobem właśnie oczyścimy swoją drogę, aby się posunąć do przodu. Także mamy też i pełnię księżyca niechciane intencje, więc wyjmujemy karteluszkę i piszemy. Piszemy to, czego nie chcemy mieć w życiu, aby się tego po prostu już wyzbyć i oczyścić naszą drogę przed nami na, <clears throat> na, nowe, na nowy początek.
A wypisujemy to, czego nie chcemy mieć, osoby, sytuacje, aspektów, albo i nawet to, co nas, w nas siedzi, jakaś nawet cecha charakteru, której my sami, sami nie lubimy. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy i popiół rozrzucamy na zewnątrz, żeby już wszechświat i aniołki nad tym zaczęły po prostu pracować. Oczyśćmy tę swoją drogę. No i to by było tyle, moje drogie rybki, jeśli chodzi o planety i przypomnienia. I waszą pierwszą kartą jest dziesiątka mieczy, ale odwrotnie. I ona ci mówi, ktoś jest z tobą bardzo nieszczery, kłamie, oszukuje i jest po prostu fałszywy. To może też być rozwód albo i separacja, a przy tym będzie i ból, cierpienie, łzy i niezadowolenie. To się może tyczyć ciebie albo osoby z twojego bliskiego otoczenia. Niemniej jednak, dlatego zawsze przypominam, że to są rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc może się was tyczyć, a nie musi. Król kijów to jest też odwrotnie i to jest bliźnięta waga albo wodnik. To jest mężczyzna od czterdziestego piątego roku albo nawet i po pięćdziesiątce. Od czterdziestego piątego i wzwyż. To jest mężczyzna o dwóch po prostu obliczach, moja droga rybko. Człowiek, który dużo obiecuje, ale nie dotrzymuje słowa. Ma zbyt wiele wymagań <clears throat> lub też i lubi praktycznie, nie lub, tylko lubi. Lubi manipulować innymi i mieć nad nimi po prostu kontrolę. Więc to może być osoba, którą znasz albo z twojego bliskiego otoczenia. Król kielichów to jest bardzo poważna i odpowiedzialna osoba, osoba urzędowa, a lub też nawet i prawna, albo na jakimś wyższym stanowisku osoba. Osoba ta posiada dużą władzę, stwarza pozory osoby twardej, zimnej i bezuczuciowej. Ale to jest tylko pozór, to są praktycznie tylko pozory, bo w rzeczywistości jest całkiem odwrotnie. To jest skorpion, rak albo ryba.
Także ta osoba wychodzi na to, że ta osoba będzie Ci bardzo pomocna. Dwójka kijów jest kartą podsumowującą na miesiąc czerwiec. Szykuje się Tobie bardzo zyskowna transakcja finansowa. To może też być podwyżka nawet i w pracy. Pojawi się też pozytywna, związana z finansami lub z pracą, osoba płci męskiej w Twoim życiu, która będzie Ci bardzo pomocna. Czwórka, e, przepraszam, szóstka kielichów i arcykapłanka to są karty na pełnię księżyca. I szóstka kielichów Ci mówi, spotkasz kogoś z przeszłości, moja droga rybko, i dostaniesz prezent od kogoś do ciebie romantycznie nastawionego. Powrót pamięcią do przeszłości, miłe i ciepłe wspomnienia. No piękna. I arcykapłanka, to jest druga karta na pełnię księżyca, oznacza manipulację, zmiany zdania i niezdecydowanie. To może się tyczyć ciebie albo osoby z twojego bliskiego otoczenia. Twój wewnętrzny duch jest załamany i wygląda na to, że jesteś załamana, zablokowana i twoja strona duchowa nie ma po prostu równowagi czy balansu. Masz przy sobie bardzo oddaną przyjaciółkę, która jest szczera i zawsze się, zawsze cię po prostu wspiera i pomoże. I możesz zawsze na nią liczyć. Także masz bardzo ładne karty. Niemniej jednak będziesz musiała chyba, rybko, jakąś decyzję po prostu podjąć, bo wychodzi na to, że ktoś tam dookoła ciebie nie jest zbyt honest czy szczery. Czerwone tygrysie oczko. To jest kamyczek na miesiąc czerwiec. I jego elementem jest ogień, a astrologicznym znakiem jest baran. Przyciąga do nas życzliwych ludzi, stymuluje optymizm i pozytywne myślenie. Jest wskazany dla tych, którzy są słabi po przebytej chorobie albo w trakcie. Kamyczki proszę oczyszczać. Do szklanki wody nasypujemy łyżeczkę soli niejodowanej. Możemy wrzucić wszelką biżuterię, po prostu oczyszczać.
Oczyszczać je dwa razy przynajmniej w miesiącu, w nów i w pełnię księżyca. I tak jak mówię, nasypujemy do szklanki wody jedną łyżeczkę małą soli niejodowanej i zostawiamy na noc, niech się moczą z tego dziadostwa, niech z nich wyjdzie. Kamyczki to energia, czy to w biżuterii, czy luzem, one nam dają to, jakie mają znaczenie, a pobierają i praktycznie chronią nas, pobierają te negatywne aspekty od nas i z naszego otoczenia. Więc dbajcie o nie, to one też będą o Was dbać. No, Francesca jest Waszym aniołkiem na miesiąc czerwiec i ona Ci mówi, czego naprawdę chcesz, wyobraź to sobie i przyjdzie to do Ciebie. Negatywizm tylko Cię zablokuje i nie posuwasz się do przodu. Proszę, nawet aniołek Ci mówi, wyobraź sobie to, co chcesz i to przyjdzie do Ciebie. No w każdym bądź razie Archanioł Michał, karta Doreen Virtue, Archanioła Michała, ona Ci mówi, honoruj i zaufaj swoim przeczuciom, czyli uwierz w swoje, swoją intuicję i swoim przeczuciom. No i to by było tyle. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie. Dziękuję za subskrypcję i cieszę się, że jest Was coraz więcej. Bardzo jestem z Was dumna. I jeżeli jeszcze nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić i polubić mnie też. Proszę do mnie pisać komentarze, ja z miłą chęcią na nie odpisuję i je też czytam. No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć przeze mnie rozłożone karty prywatnie, to w pierwszym rzędzie proszę zapłacić. Taka sesja kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych, co mieszkają i pracują w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów dla tych, co, którzy pracują i mieszkają poza granicami Polski. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać, ale musicie mieć na Google'ach Plus konto, które jest za darmo. I wtedy nie jesteście związani z czasem i oglądacie kiedy chcecie, jak chcecie i ile razy chcecie. I oczywiście to jest bardzo popularne teraz.
No i to by było tyle. Proszę mnie polubić. Dziękuję jeszcze raz ślicznie. Życzę miłego czerwca. Aż ciężko uwierzyć, że już jest połowa roku. I do zobaczenia. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę. Dziękuję.